Siemanko, z tej strony Minecraft Borys i zaczynamy grać w Minecraft Survival Games i Language of Legends. Nie wiem, jak się wymienia na language, jak będziecie wiedzieli, to mi napiszcie. No. <gasps> Yeah, fuck yes. Widzieliście, jaki speed? <laughs> Zawsze możemy sobie zagrać, zawsze, zawsze możemy live sobie, wiecie. Dun, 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 dun. Kurde, muszę coś powiedzieć w skrzynkach fajnego. Sorry, ale się skupiałem. To już sprawdzałem chyba. Okej. Okay. Ogar, ogar, chodźcie na ogara. Dobra, list, L, I, S, T. To jest jedna z... Nie. A, trzy osoby, dobra. Ale za to ja i tak tutaj koszę, koszę. Więc wiecie, więc spoko. Koszę. Czy co? Dobra, wchodzimy na arenę cztery sorki. S, G, L, E, A, W, H. Skorki, ja lubię po prostu arena cztery. Pokaz. L, I, S, T. List. Może chciał będzie ze mną sojusz, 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 sojusz. Może będzie chciał? Ty.
Kit, no. Jedziemy! Kurwa. Już jest. Wow. Dobra, strzelamy z kamiennym. Chcę tego żelaznego. Ja chcę gościa z żelaznym. Come to me, papa. Dobra, zostawię go. Idę tam. Do mojego ulubionego miejsca, które czeka właśnie na mnie. Ale to te jeszcze. Ale zaraz się okaże, czy coś w tym będzie. Pewnie nie, bo ktoś się tutaj zaczaił i wziął wszystko. Tak, tak myślałem. Widzicie, jakie mam mądre myśli. Teraz zapierdzielamy tam. Tam jest gość, który w ogóle nie ma ucieczki. Ogólnie nie ma ucieczki. Chodź, zabiję cię fajnie. Chcesz się bić? Bij się. E, bij. Gościu, co tam jest ogólnie nie ma ucieczki. Come to me, chyba że już wszystko wziął stamtąd. Ale gościu, co tam jest, nie ma ucieczki. Nie ma, bo ja tu jestem. Jaki chuj. Wszystko musiał zebrać. No, lols. Proszę, żeby tego nie zebrał, bo jak to zebrał, to ja idę w swoje miejsce. Po moje dwie... Widziałam, patrzcie, patrzcie. Ktoś tam? Co mi się wydawało. Dobra, kit, czekajcie, spróbuję tu tak wsiąść. Nic nie ma, wiedziałem. O kurwa. Mam trzy życia. Kurwa, biegnę tam, gdzie potrzebuję. Jeżeli tam nie pobiegnę. Zaraz mnie ktoś zabije, jeśli zobaczy. Jeszcze tylko, tylko miecza zabrakuje komuś. Jakby tylko, tylko... Gościu ma miecz. Że uda mi się go zaatakować. Wiesz co? Poszedł sobie.
Pa, pa. Kto będzie pierwszy w tamtej skrzynce? Wiadomo, że ja, pan Borys. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Jakbym teraz tam nie skoczył. W pięknej dupie, w czarnej, pięknej dupie. I zaraz nie będę mógł sprintować. Potrzebuję jedzonka. Skrzynce. Jestem ogólnie w dupie. Jak tu będzie coś? Chuj. To jest właśnie debilstwo. Dobra, kij. Chodzimy na rąk. Ej, to było, to był fail. Wiecie, jak nazwę ten odcinek? Mega fail. A, to sobie miałem żelazny mieczyk. I łopatę ustawił, wszystko okej, ale to oczywiście musi, musieli mi przeszkodzić. Jakby tak szybko mi się mięsko nie zużywało, to ja bym to wygrał na sto procent. Ale oczywiście, niestety musiały się otworzyć listy. Napiszemy list. I co się stanie? siedemdziesiąt pięć offline. Dobra, idziemy, jak mnie zabiją, to mnie zabiją. To chuj. Oczywiście, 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 niech to. Nie, oczywiście nie, bo oczywiście musieli zabrać wszystkie rzeczy, bo to są małpy, małpy, małpy. Bo kto by nie był małpą? Wiedziałem. A chcę wygrać, ja chcę wygrać, tą arenę chcę wygrać. Kurde, ja wiecie co, bo to był fail. Naprawdę. E, o kurwa! Por... To znaczy jesteś, tak? To czemu mnie bił? Chuj wie. A, bo ktoś mnie bił, ale oczywiście musiałem. To był fail.
<laughs> Ja pierdolę, ja pierdolę. Kurwa mać. To był fail, jakby przyszło. Ja bym ten filmik, wiecie jak nazwał? Fail, fail and fail. Czekajcie, zobaczcie, że coś tu będzie. Kto to? Będzie coś. A fuck yes, babies. Kurwa, no ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Jestem chujem. Chuj, chuj, chuj z ciebie, wiesz? Wiem, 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 dobra. Kurwa, co ja robię? Kurwa, kurwa, kurwa. Sorry, że tak przeklinam, ale jestem wkurwiony, wkurwiony, fyky, urwiony. Wiecie co? Chuj mnie obchodzi moje E Q, ale biegniemy po tych mieczyk. Ogarniam wszystkie skrzynki w dupie, biegnę po diaksowy słodzik, back, mock back. Second take, dan, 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 one queries. Tak sobie mnie czekasz na mnie, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Biegnę już ci na pomoc i ogarnę ciebie, bo wiem, że tutaj będziesz, hej, yes. Way, way.